Cześć wszystkim. Jesteśmy dzisiaj w Brzoskwini, to jest malownicza miejscowość położona około 25 minut od Krakowa, gdzie jesteśmy w trakcie realizacji projektu budowy 4 budynków Timber Moon, które mają być alternatywą dla osób pracujących w mieście i chcących odpocząć w takim przyjemnym miejscu na łonie natury. Ale więcej o tej inwestycji powiem na końcu filmu. Natomiast nie przedłużając, ja nazywam się Piotr Chochół i chciałem Wam pokazać dzisiaj Timber Moon 80, rodzinny budynek z podziałem na pokoje. Zapraszam. To, na co warto zwrócić uwagę, jest to architektura zewnętrzna, ponieważ wykonujemy oczywiście tarasy, ganki, często pergole. W tym miejscu musieliśmy dostosować się do warunków gruntowych i taras podnieść na stopach fundamentowych. Natomiast sam budynek oczywiście jest wybudowany na płycie energooszczędnej, która jest bardzo ładnie wykończona, jak widzicie. Wyżej elewacja modrzewiowa, którą zaimpregnowaliśmy w tym miejscu, aby przedłużyć żywotność koloru tego modrzewia. Opaska, a nad opaską blacha na rąbek na ścianie kolankowej i oczywiście blacha na rąbek na dachu. No i standardowo orynnowania kwadratowe, które niezwykle dobrze pasują do designu naszego nowoczesnego budynku. Na zewnątrz budynek, tak jak widzicie, jest wykończony standardowo. W tym momencie stoję na ganku modrzewiowym, zadaszenie na słupach. Elewacja, jak widzicie, najbardziej popularna, czyli modrzew połączony z blachą na rąbek. Tył budynku prezentuje się dokładnie w taki sposób. Tutaj po lewej stronie ta duża witryna, którą widzicie, są to drzwi do pokoju, który zaprezentuję Wam wewnątrz. To okno to jest okno łazienkowe. Jeżeli inwestor wybiera sobie, że to okno ma być również do samej ziemi, wtedy jest jedno i drugie takie samo. Tutaj dodatkowo zainstalowaliśmy kran zewnętrzny, przyłącz do wody i tak jak widzicie u góry mamy dwa okna pięknie doświetlające pokoje u góry z dodatkową wyposażoną barierką francuską, żeby móc takie okno otworzyć bez blokady. Ok, więc budynek z zewnątrz już zobaczyliście, a tymczasem zapraszam do środka. No jesteśmy wewnątrz. Jak widzicie, przedsionki mogą być zorganizowane w różnoraki sposób. Przeważnie pokazywałem Wam szafę garderobę po tej stronie. Jest to według mnie znacznie lepsze rozwiązanie niż ścianka, którą tutaj widzimy. Natomiast sposób aranżacji jest wybierany zawsze przez inwestora. My możemy tego zasugerować. Natomiast dla Waszej informacji oczywiście możemy zrobić tutaj szafę z pięknym siedziskiem. Tyle o wejściu. Natomiast jestem teraz w przedsionku, gdzie po mojej lewej stronie jest łazienka. Na wprost, gdzie stoi operator Maciej, jest pokój. Na początek chciałem Wam pokazać łazienkę standardowo. Chodźcie do środka. Łazienka jest w stanie deweloperskim, przygotowana według sugestii inwestora.
Toaleta, umywalka, prysznic, walk-in. Jak widzicie, ściany są już zaciągnięte gruntem sczepnym. Na ten grunt sczepny montowane są od razu płytki. W podłodze jest przygotowane ogrzewanie podłogowe wodne, czyli dom jest przystosowany do zamontowania pompy ciepła, które zamontujemy my lub inwestor w własnym zakresie. To, czego nie widzieliście wcześniej, to jest Timber Moon 80 z pokojem na dole w tej wersji. Jest to pokój, który ma około 8 m2. Jest przeznaczony jako biuro, jako sypialnia z wyjściem właśnie na zewnątrz. Okno, co prawda, montujemy teraz w innym ułożeniu, czyli otwieramy go lewą, a nie prawą ręką, również po Waszych sugestiach. Tak jak widzicie, ściany są wykończone częściowo w desce sosnowej, częściowo w płycie GK. No i co jest istotne, oczywiście w każdym z budynków montujemy teraz rekuperację. Kładziemy na to duży nacisk. Jeżeli nie widzieliście jeszcze filmu o słuszności rekuperacji, to zachęcam do obejrzenia. Natomiast oczywiście ktoś, kto subskrybuje nasz kanał, na pewno widział, a jeżeli nie subskrybujesz, to oczywiście w tym momencie zachęcam mocno do tego. Wciśnijcie subskrypcję, lajka, jeżeli podoba się Wam to wideo. No i my lecimy dalej. Jesteśmy teraz tutaj w wejściu do salonu, oczywiście po prawej stronie, jak zawsze standardowo, prawdopodobnie na życzenie inwestora wykończymy tą lukę pod schodami szafami meblowymi, czyli tutaj będzie duża szafa z podwójnymi drzwiami. Widzieliście to już na naszych inwestycjach i wysuwane lub otwierane szafy cargo. Tu również możemy schować pompę ciepła, więc jakby każdy centymetr tego budynku staramy się wykorzystać jak najbardziej, żeby był jak najbardziej praktyczny ten budynek. Teraz jesteśmy w strefie salonowej. Salon w Timber Moon 80, który widzieliście do tej pory, był nieco większy, natomiast musieliśmy go pomniejszyć, ponieważ zrobiliśmy pokój na dole i jest też to ok, ponieważ jeżeli ktoś chce pokój na dole, no to oczywiście jest to dla niego priorytetem. Salon również pozostaje nie najmniejszy, ponieważ ta powierzchnia, w której tutaj jesteśmy, łącznie z korytarzem, jest to ponad 30 metrów kwadratowych, więc tak naprawdę całkiem wygodny spokój taki dzienny. Tutaj oczywiście jest zaprojektowana kuchnia w formie litery L. Jest tutaj przygotowane miejsce na kominek typu koza. Jak widzicie, ściany są wykończone w płycie karton gips, szpalety okienne wykończone w drewnie. Jest naprawdę bardzo fajne połączenie, bardzo ładnie estetycznie to wygląda. Nie wiem, czy kamera to będzie oddawać, ale naprawdę estetyka wykończenia jest bardzo, bardzo na wysokim poziomie, jak to zawsze. Dodatkowo oczywiście wykańczanie tych elementów właśnie szpalet okiennych, czy też ściany klatki schodowej w drewnie, a nie w karton gipsie, powoduje to, że ta ściana jest dodatkowo zabezpieczona. Oczywiście ta ściana z klatki schodowej, gdyby była biała, no to jest narażona na to, że zawsze są jakieś otarcia, ściana jest brudna. Natomiast jeżeli wykończymy ją w desce lub w sklejce, którą widzieliście na naszych innych realizacjach, jest duże prawdopodobieństwo, że ta ściana będzie długo, długo świeża. To, co mamy jeszcze na powierzchni parteru, to jest oczywiście wyjście na taras.
Taras ma 18 metrów akurat w tej wersji budynku, jest na nieco wyższym poziomie niż grunt, ponieważ no, chcieliśmy, żeby to było bardzo fajne, efektowne. Bardzo fajny efekt, naprawdę jest tutaj około tam 1,5 metra w dół. Tutaj jest cała przestrzeń jeszcze dla osoby, która ten budynek posiada, do wykorzystania. Natomiast sam ten taras jest naprawdę też bardzo duży. Oczywiście rozłożenie jakichkolwiek mebli ogrodowych jest możliwe. Dodatkowo wykonujemy również pergolę, której akurat tutaj nie instalowaliśmy, natomiast wszystko przed nami, być może będziemy ją jeszcze instalować w tym budynku. To tyle na parterze, a zapraszam Was teraz do góry. Jesteśmy teraz na piętrze Timber Moon 82. To, co nieczęsto pokazywaliśmy, to właśnie jest podział na dwie sypialnie i łazienkę. W tym momencie pokój po mojej prawej stronie ma około 18 metrów. Jest to pokój przeznaczony na dwa łóżka lub jedna duża sypialnia. Po mojej lewej stronie jest sypialnia małżeńska około 16 metrów kwadratowych, a za moimi plecami łazienka lub pomieszczenie techniczne, w zależności od tego, co inwestor sobie zażyczy. W tym modelu możemy wykonać również podział na trzy pokoje, gdzie po prawej stronie będą dwa mniejsze pokoje, za moimi plecami pomieszczenie techniczne lub garderoba, a po lewej stronie będzie sypialnia. To zobaczycie w przebitkach, wrzutach. Natomiast teraz skupmy się na tym układzie, w którym jesteśmy tutaj, czyli dwa pokoje i łazienka. Chodźcie zobaczyć. Łazienka jest na tyle duża, że spokojnie możemy wykonać w niej prysznic, toaletę, umywalkę. Również zostawiamy w łazience pomieszczenie i poniekąd pomieszczenie techniczne, ponieważ robimy tutaj przedściankę, do której wykonujemy rewizję, za którą właśnie jest zamontowana rekuperacja, którą tutaj widzicie, czyli mechanizm, który odpowiada za odpowiednią gospodarkę powietrzną w całym budynku. No jest to konieczne, my przekonujemy do tego, żeby taka rekuperacja była montowana w każdym budynku, więc jakby mamy podwójne zastosowanie tego pomieszczenia, czyli pomieszczenie techniczne plus łazienka. A teraz chodźcie zobaczyć sypialnię numer 1, czyli pokój 18-metrowy, tak jak wspomniałem, z dwoma dużymi przeszkleniami. Bardzo wysoka konstrukcja naszych budynków daje ten efekt dużej przestrzeni. Mamy dni otwarte na budynku Timber Moon 80, co prawda z antresolą. Mamy również na budynku Timber Moon 72. Często spotykamy się tam z klientami i to, co najczęściej słyszymy, to jest to, że fajne macie te filmiki, ale warto być, ponieważ nigdy film nie odda tego bycia w tej przestrzeni, odczucia, że jest faktycznie ten pokój czy cały budynek jest wystarczający. Budynek ma 82 metry, maksymalnie wykorzystaliśmy powierzchnię podłóg.
Zaprojektowaliśmy go według nas optymalnie z przeznaczeniem w zależności od tego, ile osób taki budynek będzie użytkować. Natomiast to, co jest ważne, to żeby przyjechać, faktycznie wejść do takiego budynku i samemu stwierdzić, czy jest to dla Was ok. W tym momencie właśnie ten pokój jest przystosowany na dwa łóżka, tak jak powiedziałem wcześniej, jedno po prawej, drugie po lewej stronie. Również przebitki, jak taki pokój wykończyć, wrzucimy w tym filmie. Dodatkowo w każdym pokoju są duże przeszklenia, oczywiście niestandardowo duże, ponieważ są znacznie większe niż te, które na co dzień spotyka się. Dodatkowo są zamontowane tak zwane balkony francuskie, czyli szybka na zero z elewacją, żeby móc taki budynek przewietrzyć, wywiesić coś na takim balkoniku francuskim. Więc tak naprawdę pomieszczenie w 100% funkcjonalne. Natomiast dajcie znać w komentarzu, czy jest to dla Was ok. Chodźcie do drugiej sypialni, czyli mam jeszcze dodatkowo korytarz, o którym nie powiedziałem. No i druga sypialnia, sypialnia małżeńska, która wiadomo jest przystosowana do dużego łóżka małżeńskiego z tej strony. No i wtedy są zamontowane również jakieś podświetlenia, kinkiety, w zależności od tego, co inwestor sobie wybierze. Tutaj akurat jest standardowo, jak widzicie, gniazdka, w tym miejscu stanie na pewno łóżko. Dodatkowo budynek jest wyposażony, tak jak powiedziałem, w system ogrzewania wodnego dostosowany do pompy ciepła. Również jeżeli chodzi o wykończenie ścian, połączenie deski i karton gipsu, bardzo ciekawe połączenie. Według mnie jest jedno z lepszych. Szpalety okienne łącznie z tymi listwami robią naprawdę bardzo fajny efekt. Oczywiście nie ma jeszcze takiego super efektu, ponieważ nie są wykończone podłogi. Nie ma w tym budynku jeszcze prądu tak naprawdę, więc nie mogliśmy wykonać wszystkich wykończeń. Natomiast niedługo już budynki będą, niektóre nasze budynki będą wykończone. I tak w Paczółtowicach zaczęliśmy już wykańczanie na gotowo budynku Timber Moon 80. Właśnie specjalnie dla Was, żebyście widzieli, jak wykańczamy łazienki, jak wykańczamy salon, dokładnie gdzie są ułożone meble, żebyście nie musieli już zadawać sobie pytań, ok, ale gdzie postawię stół, gdzie postawię sofę. Będzie to wszystko dla Was przygotowane, także koniecznie śledźcie nas na naszych mediach społecznościowych, subskrybujcie nasz kanał, nie ominie Was na pewno ta informacja. Brzoskwiniowy Sad, bo tak właśnie nazywa się nasza inwestycja. Jest to właśnie ten mały kompleks składający się z 4 budynków. Jak go zakupić? Dokładny opis inwestycji możecie sprawdzić na naszej stronie Timber Moon Living, który załączymy do tego filmu. Oczywiście nie jest to jedyna nasza inwestycja, ponieważ na Timber Moon Living zobaczycie jeszcze inne inwestycje do zakupienia, między innymi Timber Moon Village, które już widzieliście w Paczółtowicach na polu golfowym, Urocza Jabłonka, Kamionkowe Wzgórze, czyli łącznie mamy na dzień dzisiejszy 4 inwestycje do zakupienia, gdzie dosłownie jednym kliknięciem możecie zakupić budynek z działką, do czego zachęcam. Timber Moon Living, koniecznie wejdźcie.
Zobaczyliście dzisiaj budynek Timber Moon 82, który jest jednym z bestsellerowych budynków w naszej ofercie. Pokazałem Wam różne ułożenia parteru, różne ułożenia piętra. Wydaje mi się, że wiecie już w miarę wszystko na temat tego budynku. Oczywiście po pobraniu oferty takiego budynku będziecie mieć również specyfikację technologiczną, cenę i kontakt do naszego doradcy. Natomiast to, do czego zachęcam, to przede wszystkim subskrybujcie nasz kanał, ponieważ niebawem będziemy pokazywać filmy już z wykończonych budynków Timber Moon 82. Najważniejsze to dajcie subskrypcję, aby nie ominęły Was kolejne filmy z naszej realizacji, gdzie będziemy pokazywać już wykończone budynki Timber Moon 82, budynki znacznie większe, budynki parterowe. No ale żeby to zrobić, musicie wcisnąć lajka, śledźcie nas na naszych mediach społecznościowych, a mi, patrząc na pogodę, nie pozostaje nic innego, jak tylko uciekać do samochodu, także do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!